Hej ty, tak ty, zastanawiałeś się kiedyś, w jakiej kolejności oglądać Inazumę? Teraz nie musisz, bo powiem ci to tu i teraz. Najpierw lecisz z pierwszym sezonem OG, tam gdzie Mark uczy się grać w tą grę. Następny jest drugi sezon OG, spotkanie z kosmitami, no właśnie, czy to faktycznie byli kosmici? Następnie mamy trzeci sezon OG, Mistrzostwa Świata oraz nasza ukochana reprezentacja Japonii. Teraz mamy do czynienia z pierwszym filmem w historii serii. Oglądamy Inazume Eleven, ostateczna siła drużyna ogrów. Następnie zaczynamy zabawę z drugą seria Inazuma Eleven Go. Oglądamy pierwszy sezon. Mniej więcej w połowie oglądamy film Ostateczna granicy gry, później dokończamy pierwszy sezon. Następnie drugi sezon Inazumy Go Chrono Stone, podróże w czasie i takie tam. Po tym oglądamy kolejny film Mecz z Danbalsenki. Po tym filmie wracamy do oryginalnej serii i oglądamy trzeci sezon Go Galaxy. Walka z kosmitami, tym razem już takimi prawdziwymi. Potem możecie obejrzeć sobie film pod nazwą Dream Match, zwieńczenie starej animacji. Później przychodzi nowa era, nowa linia czasowa, nowa drużyna, a z nią seria Inazuma Ares. Jeśli chcecie, możecie obejrzeć też Inazume Outer Code, to takie lekkie wprowadzenie do Aresa. Po Aresie zostaje wam Orion. Znowu wracamy z motywem Mistrzostw Świata, tylko teraz przekręt jest jeszcze większy niż poprzednio. Na sam koniec zostaje wam do zagrania w Inazume Victory Road, który wychodzi już w sierpniu. Tam też jest nowa historia, nowi bohaterowie i syn Marka Evansa. To tyle na dziś, do jutra, bambiki!